Cześć, tu Karolina. Witajcie na kanale Roomewolucje. Dziś zrobimy razem 5 różnych przedmiotów, które przydadzą Wam się w domu. Zaczynamy od stojaków na pierścionki. Zrobimy dwa i obydwa powstaną z gliny samoutwardzalnej. Pierwszy składa się z uchwytu na pierścionki i podstawki na inną biżuterię. Najpierw kroję kawałek gliny, robię to zupełnie na oko. Potem mocno ją rozgniatam i formuję placek, który rozwałkowuję na grubość około pół centymetra.
Life is a winding road, no telling
Do wycięcia podstawki używam małej miseczki. A potem wygładzam brzegi i powierzchnię podstawki zwilżonymi dłońmi.
where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes,
Z mniejszego kawałka gliny formuję stożek, mniej więcej na wysokość palca wskazującego, a potem przyklejam go do podstawki.
where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down.
Podstawę stożka i podstawkę łączę jeszcze cienkim wałkiem gliny dla lepszej trwałości. Po sklejeniu zostawiam wszystko do wyschnięcia.
Jumping from cliffs
Po wyschnięciu wyszlifowałam całość papierem ściernym o gradacji 400, wyczyściłam stojak i przeszłam do malowania. Zdecydowałam się na metaliczne wykończenie brzegów podstawki. Po wyschnięciu farby całość pokryłam lakierem akrylowym.
Even if the sky is falling down, even if the sky is falling down, yeah. The sky is falling down.
Czas na drugi stojak. Tym razem zrobimy komplet dwóch stożków o różnej wielkości. Zaczynam od porządnego rozgniecenia kawałka gliny, z którego potem formuję stożek. Po zrobieniu pierwszego powtarzam tę czynność i z mniejszego kawałka gliny formuję drugi. Po wyschnięciu gliny zabezpieczam ją dwoma warstwami lakieru akrylowego. Ikebana to japońska sztuka układania kwiatów, w której rośliny układa się według ścisłych zasad. Nie będziemy zgłębiać tych zasad, ale zainspirujemy się samą możliwością ułożenia kwiatów w konkretne kompozycje. Do tego celu posłużą nam nakładki na wazony. Zrobimy ich aż trzy. Pierwszą wykonamy z gliny. Kawałek gliny mocno rozgniatam i formuję z niego placek, który rozwałkowuję na grubość około pół centymetra. Przy pomocy czegoś okrągłego wycinam z gliny koło o średnicy około 3 cm większej niż średnica wazonu, na który robimy nakładkę. W moim wypadku nakładka będzie pasować zarówno na wazon, jak i na szklanki.
Yeah. I'm gonna pack my bags up, walk out the door. I won't be back, you'll see me no more. No, no. You better leave me alone. I'm
Otwory na kwiaty zrobię przy pomocy tego, co mam w domu, czyli słomek i nakrętki od butelki.
gonna miss you, but I'll be gone. For me, there ain't no other. But you just couldn't be bothered. You never knew what love is about. It gets me 'cause there ain't no doubt. There is something about you. Thought I was nothing without you. You made me beg and you made me crawl. You played me and you made me fall.
For you, it's sad but true. You're no good, still I'm loving you. But I made up my mind. I'm gonna pack my bags up, walk out the door. I
Po zrobieniu otworów koło nakładam na szklankę i zostawiam do wyschnięcia.
won't be back, you'll see me no more, no, no. You better leave me alone. I miss you, but I'm sick and tired of loving you. I don't know why, just know that I do. Please leave me alone. I'm gonna miss you, but I'll be gone. You know I don't wanna fight ya,
Po wyschnięciu szlifuję nakładkę, potem maluję ją farbą akrylową, a na koniec z każdej strony zabezpieczam lakierem.
but there is something about ya that makes me wanna scream and shout. You left me hanging down and out. I think you never leave me, but you cheated and deceived me. You never cared for me at all. You had me at your beck and call. It's true, I'm a sucker for you. You're no good, still I'm loving you. But I made up my mind. I'm gonna pack my bags, I'll walk out the door. I won't be back, you'll see me no more, no, no. You better leave me alone. I miss you, but I'm sick and tired of loving you. I don't know why, just know that I do. Please leave me alone. I'm gonna miss you, but I'll be gone.
Druga nakładka również będzie z gliny, ale będzie zdecydowanie większa. Standardowo zaczynam od rozgniecenia i rozwałkowania gliny na placek o grubości około pół centymetra. Tym razem wycinam koło o średnicy około centymetra większej od średnicy wazonu, a do wycięcia otworów użyję tych samych przedmiotów. Pamiętajcie, żeby podczas schnięcia regularnie przewracać nakładkę z jednej strony na drugą, żeby się nie wygięła.
Po wyschnięciu i wyszlifowaniu maluję nakładkę z obydwu stron farbą akrylową, a potem zabezpieczam lakierem. Trzecią i ostatnią nakładkę zrobimy ze sklejki. Do tego celu wykorzystam koło o średnicy o centymetr większej od średnicy wazonu. Otwory nawiercam wiertłem ósemką, a po wyszlifowaniu zabezpieczam wszystko dwukrotnie z każdej strony lakierem akrylowym.
Yeah, I'll be gone. I'll be gone. Bye, baby, bye, bye, baby.
Kolejnym przedmiotem będą podstawki pod pałeczki. Po raz kolejny zrobimy aż 3 rodzaje i wszystkie powstaną z gliny. Pierwsze podstawki będą w kształcie liści miłorzębu japońskiego, a przynajmniej mam nadzieję, że będą tak wyglądały. Zaczynam oczywiście od rozgniecenia kawałka gliny, a następnie formuję z niego kilka, w moim przypadku 5, niewielkich kulek. Kulki rozgniatam na placki, a potem przy pomocy kieliszka wycinam z nich koła.
When I think about the way we used to be, when I think about the things you took from me, I know that I am so much better, better off. When I look at what I've done now that we're apart, when I look at what I've
Z każdego kółka wycinam kształt liścia miłorzębu, a potem formuję krawędzie, żeby jak najbardziej przypominały prawdziwą roślinę. Nie jestem przy tym bardzo dokładna, liście mają być nieidealne i różnić się od siebie.
won, I've come so far. I know I'm so much better off, and baby, you don't belong. I could feel it in my bones.
There was something going on, that shade of doubt hanging around that old. 'Cause darling, there is nothing
Żeby podstawki dobrze przytrzymywały pałeczki, muszę nadać im półokrągły kształt. W tym celu układam je na łyżkach i zostawiam do wyschnięcia. Po wyschnięciu szlifuję i maluję glinę. Do malowania używam różnych odcieni zieleni i odrobiny brązu, żeby efekt był jak najbardziej naturalny.
right when all you seem to do is lie. Those days are gone. I'm walking tall while you're alone. When I think about the way we used to be, when I think about the things
Do zabezpieczenia podstawek używam lakieru akrylowego. Pamiętajcie, żeby do przedmiotów tego typu używać lakieru, który może mieć kontakt z żywnością. Takimi środkami są na przykład lakiery do blatów kuchennych. Pamiętajcie również, że podstawek nie można myć. Można je natomiast przecierać wilgotną ściereczką.
you took from me, I know that I am so much better, better off. When I look at what I've done, now that we're apart, when I look at what I've won.
Pora na drugą opcję, czyli podstawki w kształcie wielorybów. Z dobrze wyrobionego kawałka gliny formujemy walec. Mój ma 1,5 cm średnicy i około 5 cm długości.
You were my best friend. Didn't care about the rules, good on the weekends.
Następnie z jednej strony spłaszczam glinę, wyciągam ku górze, odcinam nadmiar i formuję rybi ogon. A wszystkie nierówności wyrównuję wilgotnymi dłońmi. Robię dwa takie same wieloryby.
Out being fools, drifting to deep space. So brave and so stupid, just like the movies. I was gonna stay in the fight with you, just thinking we would do this until we couldn't do it. Each and every high, every night with you. You and me so clueless. We were just broken, shattered, singing along to nothing matters. Stray around like nighttime rumors. We were in too deep, in your worn out sweaters, thinking we'll be young forever. Driving in your mom's old hatchback, and we were in too deep.
Po wyschnięciu wyszlifowałam podstawki, pomalowałam je farbą akrylową i zabezpieczyłam lakierem.
In too deep.
'Cause I'm thinking we'll be young, be young, be young. 'Cause I'm thinking we'll be young forever. 'Cause I'm thinking we'll be young, be young, be young. 'Cause I'm thinking we'll be young forever.
Ostatnia opcja jest najłatwiejsza do ulepienia. Kawałek gliny rozwałkowuję i wycinam z niego prostokąt, który składam na pół, tworząc coś na kształt kostki o wymiarach mniej więcej 5 na 5 cm i około 7 mm grubości.
I can feel my body cold against the concrete, but I can't seem to get enough. My mind is fixed on what it wants. I just let you beat me. Looks can be deceiving. Let you get the best of me. In bed with my worst enemy. This is a no-go. I just can't take hold. This is a danger zone. Pack up and get me home. This is a no-go. I just can't take hold. This is a danger zone.
Kostkę kroję na wąskie, około centymetrowe paski i wyrównuję je wilgotnymi dłońmi.
Up and get me. So put your hand in mine. Follow me, let me waste your time. C'est la vie, do some stupid shit. Take a seat, let me waste your time. So put your
Na czas schnięcia układam je pomiędzy patyczkami, żeby zyskały półokrągły kształt. Po wyschnięciu wyszlifowałam podstawki i pomalowałam je na biało, a żeby wyglądały bardziej naturalnie, skropiłam je rozwodnioną czarną farbą. Na koniec zabezpieczyłam je lakierem.
Treat you like you're heaven. Thought that I knew better. Keep falling for your innocence, acting like you're into me. I know this is hopeless, moving in slow motion, trying to control my thoughts, but I can't stop our body talk. This is a no-go. I just can't take hold. This is a danger zone. Pack up and get me home. This is a no-go. I just can't take hold. This is a danger zone. Pack up and get me. So put your hand in mine. Follow me.
Przedostatnim przedmiotem jest coś, co przyda się podczas gotowania, czyli podstawka pod łyżkę. Ją również zrobimy z gliny. Dość duży kawałek gliny dokładnie rozgniotłam i rozwałkowałam, a potem przy pomocy małej miseczki wycięłam z niego koło. Z mniejszego kawałka gliny formuję cienki wałek, który będzie służył za krawędź podstawki.
We do some stupid shit. Take a seat, let me waste your time. C'est la vie.
Po jego przyklejeniu wygładzam dokładnie całość wilgotnymi dłońmi. Z jednej strony w krawędzi tworzę zagłębienie, które ułatwi odkładanie łyżki. Takiej podstawki nie możecie myć, ale możecie przecierać ją wilgotną ściereczką. Tym razem, żeby glinka samoutwardzalna wyglądała bardziej naturalnie, użyję mielonego pieprzu, którym posypię podstawkę. Po wyschnięciu zabezpieczyłam podstawkę lakierem. W tym wypadku, podobnie jak przy podstawkach pod pałeczki, należy użyć lakieru, który może mieć kontakt z żywnością. Ostatnim przedmiotem, który dziś zrobimy, są mini tace obrotowe. Potrzebowałam czegoś, co ułatwi mi dostęp do kosmetyków w wąskiej szafce w łazience i wpadłam na pomysł zmniejszenia popularnych tac obrotowych, które często stosuje się w kuchni. Do stworzenia takiej tacy potrzebujemy elementu z klocków Lego zwanego obrotnicą, na który składają się te trzy części, które widzicie na ekranie. Dodatkowo potrzebujemy dwóch kół ze sklejki, większego i mniejszego, a także kleju montażowego. Większe koło przyklejamy na górę obrotnicy, mniejsze natomiast pod jej spód dla lepszej równowagi.
Took from me. I know that I am so much better, better off when I look at what
Ja pomalowałam swoje tace, ale Wy nie musicie tego robić. Chociaż jak widzicie, tym razem postawiłam bardziej na funkcjonalność niż wygląd.
I know I'm so much better off, and baby, you don't
Po wyschnięciu farby na spód mniejszego koła nałożyłam kilka kropli kleju do drewna, żeby taca się nie ślizgała. Dobry do tego celu będzie również silikon.
things took from me. I know that I am so much better, better off when I look at what I've done now that we're apart. When I look at what I've won, I've come so far. I know I'm so much better off, and baby, you don't belong.
To już wszystkie pomysły, jakie dla Was przygotowałam. Dajcie znać, który podobał Wam się najbardziej. A jeśli chcecie być na bieżąco z kolejnymi filmami, to zapraszam do zasubskrybowania kanału. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia!